Siemaneczko, z tej strony Amator. Będzie to możliwie jak najszybsze omówienie wszystkich informacji o piekielnych przypływach. Piekielne przypływy i widzicie właśnie na naszych ekranach. Jest to ten obszar oznaczony kolorem czerwonym. Jest to obszar objęty grozą. Nie mylcie tego ze strefami PvP. Strefy PvP również są na czerwono, ale piekielny przypływ na środku ma taką ikonkę piekielnego miecza. Gdy na nią najeżdżamy, widzimy, za ile dany piekielny przypływ się kończy. Jak tutaj widzicie, 33 minuty i piekielny przypływ dobiegnie końca. Wtedy następuje godzina 15 minut przerwy i następnie pojawia się piekielny przypływ gdzieś w losowym miejscu na mapie. Jest to dość istotny element gry, ponieważ później gra jakby wywiera na nas presję, abyśmy się do niego udali. Dlaczego? Już zaraz Wam to wytłumaczę. Najpierw musimy dowiedzieć się, dlaczego chcemy iść do piekielnego przypływu, a następnie właśnie do niego się udać. Jesteśmy u jubilera. Jak widzicie, chcę ulepszyć sobie pierścionek. Ulepszam pierścionek, poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Poziom czwarty, już mamy materiał z przedmiotów legendarnych. Jak wiecie, trzeba rozkładać przedmioty legendarne, aby dostać materiał legendarny i następnie ulepszyć jakiś sobie ekwipunek do poziomu czwartego. Jak widzicie, na poziomie piątym wystąpił tutaj nowy materiał. Jest to zapomniana dusza, która właśnie będzie nam tutaj bardzo często potrzebna. Jestem teraz u okultystki i chcę sobie zmienić afiks w przedmiocie. I co potrzebuję? Znowu zapomnianą duszę. Teraz jak widzicie, przenieśliśmy się do kowala. U kowala, jak widać, znowu potrzebna nam zapomniana dusza, żeby podnieść przedmiot na poziom piąty. I nie jest to tylko zależne od typu przedmiotu. Jak widzicie, przed chwilą była tarcza, była broń, następnie rękawice. Wszędzie potrzebna nam była zapomniana dusza. Jesteśmy u alchemika. U alchemika, jak widzicie, tutaj jest nam potrzebna czarci róża, która również występuje w piekielnych przypływach. Dlatego właśnie ten event na mapie będziemy co jakiś czas zmuszeni chodzić i wykonywać i zbierać właśnie różne materiały. Jak widzicie, w kadzidłach też występuje czarci róża, która również jest dość istotnym elementem gry, już na tym wyższym poziomie. Jesteśmy właśnie w piekielnych przypływach. Jak widzicie, jest ikonka przy mapie piekielny przypływ, czas trwania, jaki mamy do jego końca, i tutaj mamy licznik wynaturzonych popiołów. Zabijając potwory, otwierając skrzynki, zabijając bossy, może nam wypaść wynaturzone popioły. Są to nic innego jak taka nasza waluta, którą zdobywamy w tym obszarze za pokonywanie potworów. Po prostu one wypadają na ziemię. Otwierając skrzynki, wykonując różnego rodzaju eventy na tym obszarze, zawsze dostajemy jakąś tam mniejszą bądź większą część tych wynaturzonych popiołów. Musimy je podnosić z ziemi, wtedy one trafiają po prostu do naszego ekwipunku. Warto zaznaczyć, że w momencie śmierci na tej strefie tracimy połowę tych popiołów, które mamy aktualnie zebrane, więc warto ich po prostu nie trzymać za dużo. Do czego one służą? Do otwierania specjalnych skrzyń, które są umieszczone na tym obszarze. Spokojnie można chodzić do miasta po miksturki czy cokolwiek innego, sprzedawać przedmioty. Licznik tych wynaturzonych popiołów nie zresetuje się, tracimy je tylko i wyłącznie wtedy, gdy zginiemy, tracimy połowę zasobu, którego żeśmy zgromadzili, bądź jeżeli otworzymy skrzynkę, ale z otwieraniem skrzynki to jakby koszt, który musimy ponieść. Teraz tutaj zaprezentuję Wam, jak to wygląda w praktyce. Przemierzamy mapę i jak widzicie, jest tutaj roślinka, która jest nazwana czarci róża i właśnie z niej wyleciały te wynaturzone popioły i również 4 czarci róże. Przemierzamy po prostu sobie tą krainę w otwartym świecie, pokonujemy potwory, otwieramy skrzynki, zbieramy kwiatki, również inne rzeczy. Poprzez właśnie taką aktywność te wynaturzone popioły do nas trafiają. Istotna informacja, że jak przemierzacie ten świat, zwracajcie uwagę, bo właśnie jak widzicie teraz na ekranie, wyjąca piekielna żyła jest to coś, czego szukamy, ponieważ z niej właśnie wypadają zapomniane dusze, które będą nam bardzo potrzebne, tak jak żeśmy o tym przed chwilą mówili. Zapomniane dusze również wypadają nam z bossów, nie zawsze, ale po prostu trzeba w tej krainie różne interakcje wykonywać, abyśmy zdobywali wynaturzone popioły, czarci róże i właśnie te zapomniane dusze. Może teraz przejdźmy do skrzynek. Te skrzynki, jak widzicie teraz, jest to jedna z tych skrzyń, o których mówię. Właśnie na ekranach widzicie skrzynkę, która jest za wynaturzone popioły. Nad tymi skrzyniami widnieje przedmiot, który jest w jego środku, jego typ, czyli na przykład tak jak tutaj widzicie, jest to lekkie oręże, czyli broń jednoręczna, może to być miecz, może to być różdżka, zależy jaką postacią gracie, tak? Jeżeli gracie barbarzyńcą, będzie to miecz, jeżeli gracie czarodziejką, będzie to różdżka. No i na dole jest oczywiście ilość popiołów, jaką kosztuje otworzenie po prostu tej skrzyni. Tych skrzyń jest parę rodzajów, jedna jest dość wyjątkowa, o której powiem za chwilę. Jak widzicie, na mapie było widać tą skrzynię. Jeżeli jakąś skrzynię już znajdziemy, to będzie ją widać na mapie. Jeżeli już otworzymy skrzynię, to staje się ona szara, czyli już dla nas niedostępna. Nie możemy parę razy otwierać jednej skrzyni. Tutaj teraz jest bardzo ważna informacja. Jak widzicie, tam gdzie jest mój znacznik na mapie, jest tak zwana tajemna skrzynia. Co to jest tajemna skrzynia? Tajemna skrzynia jest to jedyna w swoim rodzaju skrzynia na tym obszarze. Jest ona zupełnie inna niż reszta, ponieważ nie widzimy jej na mapie, widzimy ją tylko z bliskiej odległości. Jak widzicie, pojawiła się ta skrzynia. Jeżeli zaraz odejdę, to ona zniknie. Inne skrzynie się tak nie zachowują. Jest to wyjątkowa skrzynia. Ona ma w sobie bardzo drogocenne przedmioty. Warto to zaznaczyć, ponieważ większość graczy robi właśnie te piekielne przypływy i poszukuje tej skrzyni. Aktualnie można obejść poszukiwanie tej skrzyni, ponieważ jest do tego mapka interaktywna i każdą tą tajemną skrzynię można sobie sprawdzić, gdzie jest. Jeżeli kogoś interesuje taka mapka, to link dam w opisie. Tej skrzyni nie widać, gdy Podejdziemy troszeczkę bliżej, to już ją widzimy. I warto o tym pamiętać, żebyśmy zapamiętywali, gdzie taką skrzynię żeśmy spotkali, bo później jak odejdziemy, to ta skrzynia znika i już jej na mapie nie widać. Jak widzicie, wypadły nam eliksiry, różnego rodzaju właśnie materiały. Z tej skrzyni może wypaść nawet do 5 przedmiotów legendarnych, więc na pewno jest to skrzynia, którą już jeżeli robimy ten piekielny przypływ, to bardzo chcemy do niej się dostać, chcemy ją znaleźć i chcemy ją otworzyć. Jak widzicie, nad skrzyniami już innymi widać dokładnie, co będziemy otwierać. Koszt 75, jest to znacznie mniej niż ta tajemna skrzynia. Tajemna skrzynia 175. Tu widać od razu, że jest pancerz nad skrzynią. Warto zaznaczyć, że eliksiry, które nam tutaj wypadają z tych skrzyń, mogą być mocniejsze niż te, które znajdujemy u alchemika, na pewno mogą być inne, więc warto tutaj te eliksiry sprawdzać, czy na przykład nie będą nam przydatne w późniejszym etapie gry. Ogólnie te skrzynie to jest podobno dobry element gry, aby farmić sobie dany typ unikatu. Ja osobiście niestety żadnego w ten sposób nie zdobyłem, również troszeczkę ignorowałem ten event, ale teraz, gdy dzisiaj musiałem go zrobić, to od razu stwierdziłem, że nagram dla Was filmik. Tutaj jedna z takich ciekawostek, gdy przemierzacie ten świat w piekielnych przypływach, gdy spadają dla Was meteory, to znaczy, że gdzieś w pobliżu będzie pojawiał się boss. Będzie się pojawiała po prostu elita. Jak widzicie, pojawiła się, przed chwilą jej nie było na mapie, a teraz już ją na mapie widać. Jak widzicie, jest to elitka, po prostu z niej już będą wypadać te zapomniane dusze, te wynaturzone popioły, różnego rodzaju właśnie materiały. Tutaj widzicie, też elitka się pojawiła. Czasem one się pojawiają tak właśnie znikąd, czasem jest to sygnalizowane. No i również ten piekielny przypływ ma swoich takich jakby dwóch tam głównych bossów bądź jednego. Są oni dość takimi sporymi, dużymi gąbkami na obrażenia. Jeżeli zobaczycie, że bijecie go dość długo i nie schodzi mu zbytnio HP, lepiej sobie dać spokój, bo za dużo czasu na to czasami schodzi. Tutaj widzicie event podczas właśnie piekielnych przypływów. Jest to chyba jedna z lepszych taktyk, aby właśnie te wynaturzone popioły sobie zbierać, ponieważ nie dość, że zabijamy po prostu potworki, to na koniec jeszcze dostajemy obole i również, jak widzicie, wynaturzone popioły. Tutaj dość nietypowa sytuacja, ale też warto czasem skorzystać, czyli nadchodzące legiony na piekielnych przypływach. Nie jest to często spotykane. Jak widzicie, też tutaj boss się zrespi, bo meteory zaczęły walić z nieba i zapewne zaraz gdzieś wyjdzie. Podsumowując, w późniejszym etapie gry, chcąc ulepszyć nasz sprzęt, wylosować jakiś lepszy afiks na jakimś sprzęcie, będziemy musieli odwiedzać te piekielne przypływy. Dobra informacja jest taka, że wiecie już praktycznie wszystko o tych piekielnych przypływach. Również dodam, że na jedną taką godzinną rundkę możecie wyfarmić nawet ich ponad 50, więc nie będzie to takie zbyt częste odwiedzanie tej lokacji, tego eventu na mapie, więc też nie musicie się zbytnio tym przejmować. Wystarczy pewnie to raz zrobić na parę dni. Zależy oczywiście to wszystko od tego, jak często ulepszacie sprzęt, jak często losujecie afiksy. Przychodzimy na piekielny przypływ, zabijamy wszystko, co się rusza. Jeżeli meteory spadają, to gdzieś pojawi się boss. Otwieramy czarci róże, które rosną sobie gdzieś tutaj podczas przemierzania tego otwartego świata. Otwieramy te huty specjalne, które tylko są w piekielnych przypływach i z tego wszystkiego wypadają nam zapomniane dusze i czarci róże. Również podczas całej tutaj naszej rozgrywki w tym evencie będą nam wypadać wynaturzone popioły, dzięki którym otwieramy skrzynki. Jeżeli szukacie jakiegoś konkretnego aspektu bądź konkretnego unikatu, to możliwe, że będzie to dobra opcja, aby otwierać tylko skrzynki z danym typem broni, jakiego właśnie potrzebujecie. Ode mnie byłoby to na tyle. Dzięki, jeżeli zobaczyłeś ten materiał do końca. Zostaw lajka, jeżeli Ci się podobał ten materiał, jeżeli Ci w czymś pomogłem, jeżeli gdzieś się mylę bądź czegoś nie dopowiedziałem, to z chęcią się o tym dowiem. Daj mi znać o tym w komentarzu. Na razie, do następnego.